Ha! Zdążyłem. Cześć, witajcie, ja jestem OltiVlog i witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Oltivlogów. Dzisiaj na szybko, będzie bardzo, bardzo szybko, ponieważ już jeden odcinek nagrałem. Niestety nie do końca tym aparatem, którym chciałem nagrywać i musiałem zacząć nagrywać telefonem i nie wyszło, ponieważ audio było za słabe i nawet to edytowałem i próbowałem wyodrębnić ścieżkę audio, ale się nie udało. Dlatego szybko, bez większych cięć zaczynamy. Dzisiejszym tematem będą młodzi ludzie w internecie. Młodzi ludzie w internecie, którzy w internecie poszukują swych idoli, swych autorytetów, a chyba nie youtuberzy powinni być tymi autorytetami, tylko właśnie rodzice, starszy brat, babcia, dziadek, ktokolwiek inny, a nie youtuber. YouTuber nie jest od tego, żeby był twoim autorytetem. Mówię tu oczywiście o ludziach w wieku 13, 12, 10 lat nawet, którzy poszukują ideałów, poszukują autorytetu właśnie w internecie i wśród Minecraftowców, tak, to wasza wina, Minecraftowcy. To właśnie przez to, że wy istniejecie, to przez to, że wy tworzycie materiały z tego Minecrafta, to przez was młodzi ludzie zaczynają głupieć. Dobra, może to trochę za ostro powiedziane, aczkolwiek taka jest prawda. Młodzi ludzie straszliwie wzorują się na was. Nie będę tu mówił, żebyście wy kończyli pracę, tylko żeby rodzice tych młodych ludzi uświadomili sobie, że jednak coś się dzieje, tak? I nie oszukujmy się, że później ludzie młodzi właśnie chcą tworzyć na YouTubie. Wiek nie powinien być przeszkodą do tego, aby człowiek mógł nagrywać bądź nie nagrywać, ponieważ każdy człowiek może coś wnieść w internet. Aczkolwiek młodzi ludzie, którzy wzorują się na Minecraftowcach, po prostu ich powielają i nie oszukujmy się, że taki content po prostu jest straszliwie hejtowany. Niestety nic nie zrobimy z młodymi ludźmi, którzy to oglądają. Możliwe, że ten film też będą oglądali i może zhejtują ten film, może dadzą łapkę w dół. Niemniej jednak trzeba sobie uświadomić fakt, że właśnie youtuberzy, a przede wszystkim Minecraftowcy, mają taką siłę, że jednak oddziałują na tych młodych ludzi w sposób niesamowity, że ci młodzi ludzie po prostu nie ogarniają, o co chodzi i chcą być tacy, jacy oni są. Temat na pewno do przemyśleń, odsyłam was do komentarzy i do własnych przemyśleń na ten temat. Nie sugerujcie się tym, co ja mówię. Aczkolwiek może być to też pewien punkt zaczepienia o to, co wy będziecie kiedyś uważali na temat młodych ludzi. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ludzie ciepło, siema.